Hej, hej, przez ostatnie dwa tygodnie jako ambasador Pstryka testowałem Pstryk Connect w różnych opcjach. Tak więc chciałbym Wam dzisiaj pokazać, co się działo poprzez te dwa tygodnie, jakie bugi, jakie błędy wychwyciłem, a także co mnie zachwyciło. W większości w gruncie rzeczy nie było błędów, więc jest to super, że już to fajnie działa, dlatego już w tym momencie możecie sobie pobrać Pstryk Connect, zapisać się tam i tak dalej i zacząć ładować, korzystać z taryf dynamicznych. Tak więc lecimy.
Ile faktycznie kosztuje nas dystrybucja. Zobaczcie, jak droga jest dystrybucja w dzisiejszych czasach.
Wypróbujemy dzisiaj automatyczne ładowanie, czy się nam uda w ogóle ustawić. Widzicie, jest błąd polecenia. Tak jakby pstryk wymusza, że to on ma działać na ładowarkę. No i zobaczymy, czy zacznie ładować. Jestem sam, sam ciekawy. Ok, jak widzicie, od godziny dwunastej zaczęło się ładowanie. Zobaczcie, już zwiększyło nam się do dziesięciu kilowatów pobór właśnie. Czyli praktycznie wszystko wykorzystujemy z naszej, z naszej, z naszej fotowoltaiki. A reszta gdzieś tam powolutku, gdzieś tam się jeszcze doładowuje nasza bateria. Tutaj widać cztery zero dziewięć wolta. No coś jeszcze tutaj, coś jeszcze tutaj sobie doładowuje.
Chciałbym Wam pokazać zależności między dwoma aplikacjami, czyli właśnie Teslą, a typowo Pstryk Connect. Zobaczcie, Pstryk Connect sam z siebie po jakimś czasie dopiero zaciąga informację, że na przykład ładuje pięcioma kilowatami na ten moment i trzeba po prostu dać mu chwilkę, żeby sobie to przemyślał. Jeżeli chcecie, żeby to miejsce ładuje się zaktualizowało, wystarczy wyjść i po prostu wejść jeszcze raz, tak jakby tutaj w ładowarkę i wtedy no, się to szybciej zaktualizuje. Ja chciałbym dzisiaj zobaczyć, czy w ogóle da się tak zrobić, żeby dane, które są tutaj pokazywane jako ostatnie ładowanie, pokazały się nam tutaj, bo jeżeli uruchomimy bezpośrednio tak jakby to ładowanie z aplikacji Tesli, no to to nam nie wyjdzie. Musimy wcześniej ją tak jakby ustawić, czyli ustawić, żeby ładowało się z odpowiednim amperażem, wyłączyć i dopiero przejść w tutaj ładowanie pstrykiem, jeżeli chcemy to wymusić lub jakkolwiek zrobić. Ważne, żeby ta moc, która tutaj jest pokazana, czyli na przykład siedem amper, czy osiem, czy dziesięć, nieważne, no była już wcześniej ustawiona, bo tego nie ustawimy w samym pstryku. Oczywiście to jest wersja testowa, my cały czas testujemy ten Pstryk Connect. Jest to no, otwarty temat dla kilku osób tak naprawdę na ten moment, ale zaraz będzie dostępny dla większości ludzi, więc jeżeli jakiekolwiek bugi tutaj też zobaczycie, będzie super. Ja osobiście uważam, że no bardzo fajnie jest to wszystko zrobione i no i trzeba tak naprawdę zobaczyć, bo ja u siebie też mam sytuację, że mam magazyn energii, który jest podpięty bezpośrednio pod złącze Smart Load, tak naprawdę korzysta ładowarka z tego Smart Loada w falowniku, więc on sobie ciągnie i z magazynu, i z grida, jeżeli będzie taka potrzeba. Nawet Wam może tutaj pokażę, jak to wygląda w aplikacji Sunsynk. Zobaczcie, w tym momencie w nocy, gdy już nie mamy jak ciągnąć tego prądu, no ja tutaj mam mały magazyn dwadzieścia sześć kilowatogodzin, będzie zaraz sześćdziesiąt, ale to jest tak jakby i tak przejściowe, bo będzie docelowo sto pięćdziesiąt. Jednakowoż zobaczcie, maksimum, które możemy w tym momencie ciągnąć z magazynu jest cztery czterdzieści i resztę dociąga nam z grida. Pozwoliłem sobie na to ze względu też na to, że no dzisiaj jest w miarę tanio ten prąd w nocy będzie. Zaraz Wam to zresztą pokażę. Jak sobie tutaj przybliżymy, no to tutaj widać, że tą część dobiera nam teraz z, z grida. No plus, minus jeżdżenia w dzień i ładowania się w nocy jest taki, że, że później ten magazyn mamy wyczerpany, nie możemy sprzedać na przykład energii wieczorem w dobrej cenie. No ale albo sprzedajemy, albo po prostu ładujemy, powiedzmy, że za darmo, bo też są jakieś straty. Zobaczcie jeszcze jedną ważną rzecz. Ja dlatego sobie uruchomiłem dzisiaj to ładowanie, ze względu na to, że jeżeli sobie weźmiemy cenę poboru, to zobaczcie, że dzisiaj stosunkowo w nocy no nie będzie jakoś nie wiadomo jak tanio, ale są to jak na ostatnie czasy takie ceny no w miarę, w miarę okej, prawda? Więc tutaj mamy te dane. No dzisiaj, dzisiaj niewiele się sprzedało, bo, bo, bo było kiepsko. Szkoda, że nie mam dużego magazynu, ale to wszystko przed nami. Yy, może cena sprzedaży tutaj nas za bardzo nie obchodzi, ale cena poboru. Yy, no jutro też mi nie będzie cały dzień niestety. No i zobaczymy, jak, jak to wszystko wyjdzie. Yy, wieczorem będzie fajnie oddawać prąd do sieci, jeżeli ktoś ma duży magazyn energii. Jeżeli ktoś jeździ, no to niestety wykorzysta swój magazyn energii i będzie musiał się ładować później w tych godzinach nocnych. No i te nocne zwykle no, są po prostu najtańsze, nie ma co gadać.
Jest to cena, czas dwudziesta druga złotówki. To tutaj nam pokaże, ile faktycznie kosztuje nas dystrybucja, albo może wróćmy sobie do nocy, o tutaj widać w nocy, ile faktycznie kosztuje nas dystrybucja. Zobaczcie, jak droga jest dystrybucja w dzisiejszych czasach, bo prąd z obsługą kosztował złoty pięćdziesiąt dwa w tym momencie yy, za trzy trzydzieści pięć, ale bardziej chodzi o procent. Zobaczcie, jaki procent. trzydzieści do czterdzieści procent można powiedzieć energii. Tutaj to, co pokazuje nam system już, to pokazuje nam cenę z dystrybucją, jeżeli pobieramy. Bo jeżeli, zobaczcie, wejdziemy sobie teraz znowu tutaj, dzisiaj mamy to samo. Więc no tutaj ten wynik pobór i sprzedaż jest tak jakby liczony już z naszą dystrybucją, tak żebyśmy widzieli, ile faktycznie płacimy za prąd, więc tak to wygląda. No już widać, no dzisiaj niewiele, siedem złotych pobrane, <laughs> sprzedane za osiem, no ale nie, nie, nie to najważniejsze.
Wypróbujemy dzisiaj automatyczne ładowanie, czy się nam uda w ogóle ustawić. Jak widzicie, to Tesla, jeżeli podłączymy, sama z siebie nie wymusi ładowania, dopóki sami nie zaczniemy, chociaż wczoraj próbowałem samemu i nie szło. Widzicie, jest błąd polecenia. Tak jakby pstryk wymusza, że to on ma działać na ładowarkę i zaraz zobaczymy, jak to zacznie funkcjonować. Więc wchodzimy sobie w konto Pstryk Connect. Tak jak widzimy, jest podłączona ładowarka, no bo jest włączona, nie ładuje w tym momencie. E, dzisiaj zobaczcie, najbliższe ładowanie w limicie cenowym będzie o piętnastej siedemnastej. Zapisz cenę maksymalną trzeba zrobić na dole. No i dzisiaj zobaczcie, już od dwunastej powinien zacząć ładować. No i zobaczymy, czy zacznie ładować. Jestem sam, sam ciekawy, bo, bo na ten moment, zresztą spróbujemy może, czy wejdzie nam opcja, żeby już zaczął ładować. Podniesiemy troszeczkę tą cenę maksymalną. Jeszcze, jeszcze nie. Ciekawy jestem, co się stanie, jak znowu zwiększymy ten limit. To tak bardziej z ciekawości, żeby zobaczyć, co się stanie. Czy on... O, dzisiaj zobaczcie, już znalazł sobie <laughs> dwie, dwie opcje.
Na razie jest postój, więc jest jedenasta dziewiętnaście i zobaczcie, no, zmniejszymy sobie tą cenę. Od dwunastej powinno się zacząć ładowanie, więc sprawdzimy to. Tutaj, tutaj mam oczywiście dane do subskrypcji. Tak więc na razie no zobaczymy, czy o dwunastej ruszy wszystko. To Wam zaraz pokażę. Tutaj jak klikniemy sobie w tą strzałeczkę do góry, to będziemy mogli sobie zrobić taką fajną grafikę. Tak więc e, możemy też zobaczyć kolejne jakieś sesje. Nie widać tego. No dobra, będziemy to testować, zobaczymy. Zobaczymy, czy faktycznie o tej godzinie dwunastej się e, zacznie ładowanie. Ok, jak widzicie, od godziny dwunastej zaczęło się ładowanie. Pokażę Wam tutaj. Od dwunastej pięćdziesiąt, no dwunasta godzina. Już idziemy, zaraz więcej pokażemy. Może tutaj też na falowniku. Widzicie, sześć kilowatów. E, oczywiście ładowarka już zaczęła działać. Ładowarka zaczęła tutaj nam działać. Tak więc wszystko jest ok. I już e, pokazuję Wam dalej. Na Tesli też oczywiście tutaj mamy właśnie pięć kilowatów poboru. I co tutaj więcej mamy, kochani? Już patrzymy na pstryka, czyli ładowanie mamy podłączone. Ja sobie tutaj właśnie specjalnie wyjdę i wejdę jeszcze raz. Mamy, że zaczęło się ładowanie, że jest podłączone i że dzisiaj w tym limicie cenowym będzie po prostu ta ładowarka pracowała. Jestem teraz znowu ciekawy, co się stanie. Możemy przerwać ładowane, ładowanie. Mamy pełną historię, a historia to jest historia, więc teraz nic, nic nie pokażemy na bieżąco. Ale chciałbym zobaczyć, co się stanie, jeżeli zmienimy sobie tą maksymalną cenę ładowania na przykład na jakąś inną. I zobaczcie, rozłączyło mi w tym momencie. Usłyszałem. Usłyszałem nawet, że kliknęło. Już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję. Nawet zresztą widać to na Tesli i widać to na aparacie. Widzicie? Nie ładuje. I teraz jestem ciekawy znowu, jeżeli zrobimy sobie taki test, czyli no, widzicie, mieliśmy jakąś tam e, moc, przestaliśmy ładować. Zobaczcie, teraz od razu jeszcze pokażę Wam, co się dzieje na falowniku, bo spadło nam.
Spadło nam właśnie tutaj na loadzie. Widzicie zużycie? Więc, yy, więc teraz lecimy sobie dalej. Mamy w tym momencie odłączoną ładowarkę. Jeszcze widzę, że jest ten status taki, powiedzmy, niezaktualizowany, ale jeżeli wejdziemy sobie w konto, klikniemy, to znowu mamy, widzicie, podłączona, a nie ładuje. Więc znowu sobie, znowu sobie zrobimy taki test. Jeżeli sobie weźmiemy tą moc maksymalną, przepraszam, cenę maksymalną podniesiemy, zapiszemy, to teraz nic się nam nie zmieni, czyli przez następną godzinę nic się nie będzie działo. Ja zaraz zobaczę, czy jeżeli jeszcze podniesiemy, yy, czekajcie chwilkę, czyli nie mamy opcji uruchomienia jej, jeżeli, jeżeli zmienimy tą cenę, ona od następnej godziny zacznie po prostu ładować. Ale ja już, ja już zaraz jeszcze coś sprawdzę, bo coś tutaj się zmieniło. Nie wiem, czy nie zaczęło znowu ładować. Nie. Po prostu pobór na domu taki duży jest. Ok. Czyli jak sobie znowu wejdziemy w Pstryk Connect, to ona jest podłączona i ten limit mamy, jaki, ma, jaki mamy. Nawet jeżeli my podniesiemy teraz tą cenę maksymalną na maksimum, zapiszemy ją, to teraz e, cena od trzynastu, tak jakby po tej aktualizacji on co godzinę, za godzinę dopiero to wszystko uruchomi. Więc e, następny taki tip dla Was, że jak już jest coś uruchomione, no to, no to tego warto nie zmieniać. Widzę, że tutaj no, ładowarka nie ładuje, więc e, ja sobie i tak już uruchomię to ładowanie, ładowanie z pstryka bezpośrednio, czyli uruchomimy je ręcznie, ale jeszcze sobie przestawię to. Zobaczcie, co się nam zmieniło. Nie, nic się, nic się nie zmieniło. Myślałem, że się coś zmieniło. Ale dobra, ustawimy sobie to na powiedzmy przedział sześćdziesiąt groszy. Zobaczcie, w ostatnich czternastu dniach było dziewiętnaście godzin poniżej tej ceny. To jest cena, no taka już, można powiedzieć, brutto bodajże. To jest jeszcze do, do sprawdzenia, ale widzicie też, co się dzieje, gdy ja zmieniam tą, te dane, to ile godzin tak jakby mamy przez ostatnie czternaście dni, czyli czternaście dni podzielić, no tutaj mamy około, zobaczcie, dziesięć godzin, czy nawet ponad dziesięć godzin ładowania na dzień wychodzi nam. Kiedy to zmienimy, no widzicie, chciałbym przykładowo ustawić, żeby jeżeli na czternaście, o widzicie, sto czterdzieści pięć godzin, czternaście, czyli około dziesięć godzin dziennie przy tej cenie występowała nam tak jakby możliwość ładowania.
I tu jest kwestia pytania, czy Wam dziesięć godzin wystarczy, może mniej. Kwestia podzielenia sobie, prawda? I zobaczenia, jak to mniej więcej będzie wychodziło. No wszystko też zależy od tego, jak my trafimy sobie tak jakby z tą ceną. Ja ustawię sobie osiemdziesiąt groszy, będzie może nam łatwo w przyszłości do testów to ogarnąć. No i mamy podłączoną. Ja wymuszę teraz ładowanie i zobaczymy, co się będzie działo. Trwa łączenie. Trwa łączenie, trwa łączenie. Wymusiliśmy to ładowanie. No i już Wam pokazuję. Widzicie? Zaczęło ładować. I to samo widać tutaj na zielonej ikonce. Możecie sobie też oczywiście w Tesli bezpośrednio zmieniać prąd ładowania i możliwości, jakie tutaj daje aplikacja Tesli. Nie będę na razie zatrzymywał ładowania, chociaż zaraz wytestujemy też tą opcję, bo będę musiał jechać, ale chciałbym Wam pokazać następną rzecz, bo, bo zauważyłem, że mamy nadwyżki z fotowoltaiki. Widzicie, mamy jedenaście kilowatów produkcji, sześć e, tylko idzie nam na naszą ładowarkę. No i wysyłamy do sieci niepotrzebnie, więc już to zmieniamy. Podwyższamy sobie amperaż, tak żeby maksymalnie wykorzystać możliwości. I zobaczcie, już zwiększyła nam się do dziesięciu kilowatów pobór właśnie. Czyli praktycznie wszystko wykorzystujemy z naszej, z naszej, z naszej fotowoltaiki, a reszta gdzieś tam powolutku, gdzieś tam się jeszcze doładowuje nasza bateria. I tutaj widać cztery zero dziewięć wolta. No coś jeszcze tutaj, coś jeszcze tutaj sobie doładowuje. No to zaczynamy następny test. Jesteśmy w trakcie ładowania. Jak zauważycie sobie, to w pstryku powinien się ładować od trzynastej do siedemnastej, bo taki jest limit. Ja musiałem na chwilkę wyjechać i zaraz zobaczymy, czy tutaj pozwoli nam na ładowanie Tesli w tym przypadku. Czy się automatycznie zacznie ładować, no bo niby jesteśmy dalej w godzinach trzynasta, siedemnasta, no i zaczęło się ładować. Więc cały system tutaj, że tak powiem, pod tym kątem działa. Gdzieś na chwilę wylocimy, to No po prostu wszystko dalej funkcjonuje i dalej, dalej nam się wszystko ładuje, czyli mamy port, krótko mówiąc, otwarty.
Na pewno wracamy tak jakby w tryb ładowania, jeżeli podczas ładowania pstrykiem gdzieś musimy, musieliśmy na chwilkę wyjechać. Więc wracamy, podłączamy się i on nam ładuje.
I mamy, i mamy kontynuację tego procesu ze względu na to, że przed chwilą zobaczyłem, że na chwilkę ładowarka się wyłączyła. I tak jakby pstryk w momencie, kiedy się podłączył, to on ją rozłączył i włączył jeszcze raz na nowo. Już Wam to pokazuję. Przed chwilą po prostu nie było ładowania tutaj, ale pojawiło się właśnie, że już mamy podłączoną ładowarkę. Po prostu widzę, że system musiał zatrybić i on po prostu go rozłączył i znowu zaczął się ładować. Mamy tutaj, jak widzicie, zaznaczone już godzina czternasta siedemnasta. No ale system ładuje, więc na razie testujemy dalej.